Kimś.
No.
To mówiłam też, że kiedyś były lata po prostu inne, lepsze, takie sensowne, a teraz...
Play alone. Teraz trochę zacząłem, ale program od nowa, żeby było ładnie na nagraniu. Tu play with a Nie, ja nie gram z tym.
A jak z Twitchem i takimi gorsynami bardziej?
Jebamy. Nie, jeżeli ta gra jest w spisie gier, no to...
Mhm.
Znaczy, ta gra jest określona jako plus 18, czyli ma po prostu taki znaczek i jak wchodzisz na streama, to musisz potwierdzić, że masz 18. A czy to nie jest, że 18, tylko że stream ma rzeczy, które mogą tam być nieodpowiednie.
A, okej.
Tak samo jak DBD streamujesz, czy TCM-a, cokolwiek.
Mhm. Okej.
My chyba dostali w dupę po czymś i od tamtego momentu mają. Aha, czekajcie, napisy wam włączę, bo ja chyba nie miałem napisów włączonych. Sub... Nie, sidebar, sub... O, są.
Hmm.
Dobra, to lecimy. W autobusiku jesteśmy.
Ale ciśniesz tym autobusem.
Do przodu, hej.
I gdzie tak jedziesz?
Je ci wpierdolić.
A, to nie musisz. Ale lepsze to niż Sosnowiec.
No, to na pewno. Chociaż to miasto Little Hope to trochę jak Sosnowiec. Boże, te dźwięki, jak jesz tego loda, to te dźwięki, jakie wydaje, są tak
Też trzeba mieć wizę. Sorry.
dwuznaczne. Ty, ty, ty. W środku nocy, jak policja mi kazała przejechać przez jakieś miasto nieznane, to bym wyjebany miał.
Thanks for pulling over.
A co tam się niby stało na drodze, że nie można przejechać?
Sure. Something wrong? We got a problem up ahead.
Nie wiem, policja stała i jakiś akcydent na drodze był duży.
A big accident. We've had to close the road. Right. We're diverting all traffic through Little Hope. You okay, buddy?
No, okej.
You seem a little confused.
Yeah, I'm fine. I just want to get these folks to where they need to be.
I doubt a short delay will trouble him too much.
Nie wiadomo, może go zjedzą.
Head up the East Road. Takes you straight through Little Hope. Adds almost no time to your journey.
No, short delay w chuj.
Mhm. Jeszcze przez taki most creepy.
Dobrze, że się zmieścił, że nie za wysoki.
No.
You rub that chip any harder, it'll wear away to nothing.
Chłopca coś wygląda niepewnie.
How long have you been sober?
No, bardzo. O, ma jakieś ten, wspomnienia.
Impressive. I heard the first 90 days are the toughest and roughest.
Tam jego stara będzie na drodze.
Wycieczka szkolna be like.
I know it doesn't add up, but I get something from holding on to this.
We're going the wrong way.
It's fine, just a quick detour.
It's not fine.
Calm down. It's all okay.
Calm down.
Oh, please, John, could you not patronize me?
Can you keep it down, please?
A. Tak głośno dla niego gadali, dlatego się... Dziewczyna. No i co?
Trzeba było nie gadać.
Trzeba było patrzeć na drogę. Już nie patrzę, od kogo ta dziewczynka wystraszyła. Dzieci, ech. Przejdziemy sobie szybko przez ten prolożek.
Stop it, James. You know I hate it when you don't take the things I say seriously.
Come on, sweetheart, I do. I just had a rough day today.
Can you believe they are at each other again? I can.
You're drunk.
Kogo ty mówisz, dziewczynko?
What a surprise.
I just caught the game with the guys, honey. That's it.
That's not it. Never is.
There's talk. Some of us may be losing our
Co, starzy się kłócą coś?
Ta.
jobs. The factory...
You've been saying that for years. I'm more worried about Megan.
What's wrong with Megan? She looks okay to me.
Everything looks okay after 10 beers. Reverend Carson held her back after prayers today. That's 4 weeks running. She's not right. It's serious, James.
You worry too much about that kid. I can't deal with this right now.
Another surprise. You can't deal with anything. When would be the right time?
Typowe małżeństwo po 20 latach.
You're making a mountain out of a molehill. Getting yourself worked up for nothing.
Trochę smutno.
For nothing?
No.
Single-handedly keeping our family together is far from nothing in my book.
Family.
I could use a little help.
Znaczy kłótnie są okej tam w pewnym stopniu.
Maybe if we'd had kids of our own, none of this would be happening.
That's a real low blow.
Ale no...
Don't you get how tough this is
Nie codziennie jak większość
You're not the only one feels
for me?
małżeństw.
pressure. The factory situation is serious, Ann. Real serious.
Najgorsze jak jakieś małżeństwo zostaje są albo mają dzieci.
Not right now.
Mimo lepiej się rozstać po prostu. To dziecko jakoś ogarnie po czasie.
Prawda jest taka, że mówią, o zostajemy dla dzieci, zostajemy dla dzieci, a często wychodzi tak, że wcale tak nie wychodzi, że dla dzieci lepiej, bo...
Jeszcze gorzej.
No.
O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, możemy grać.
Tanya's late. She always is these days.
Give her a break.
At least one of us is out having a good time. Give her a break.
It's him I'm worried about. That guy's no good for her. All that new age bullshit. Reminds me of some creepy cult.
New Age to jest taki ten.
He came in last week. We shot the breeze a little bit.
To jest taki nurt w wystroju.
I like him.
That one's a classic.
I muzyka też.
Legendary vinyl.
No.
Quit pawing at it, will you?
Nie ma bajek, dziewczynko. Ojciec musi mecz obejrzeć, bo piwko musi się napić.
Hey, Bigfoot, mind the goddamn vinyl, will you?
There's no need to be so tough on her. It was an accident.
Everything Megan does is an accident.
Boże, Denis, penis, cicho siedź.
Damn ice. I'm going to start climbing through the window unless that door gets fixed. How's things? Let me guess. He's been pumping iron again?
Już możemy wrócić na normalnie do gierki.
He's been at each other's throats since Dad got home.
What's it about this time?
He nearly fell through the front door.
Stop that we got.
Some dad we got, huh?
They're always fighting these days, getting predictable, like a record that keeps playing over and over.
Dennis, for the 10 millionth time, will you shift that shit of yours up into the attic?
Hey, some respect. This is a valuable, rare, and sought-after collection.
Kolekcjonerzy.
Think she was a Marine sergeant in a past life.
Nie rozumiem trochę, jak ten ogień się tak szybko rozprzestrzenił, że nikt nie ogarnął.
What's crawled up his ass?
Just Dennis doing what he's good at.
Trochę pomidor.
Quinn przepowiada
Nic nie mówiłam.
Being really Dennis.
przyszłość.
What a surprise.
Nic nie mówiłam, nic nie powiedziałam.
No. Po prostu przepowiada przyszłość. Przyszłość. Ona myśli, że gra w Simsy. Tak jak w Simsach zawsze ogień.
Hey, Dennis.
A to jest tylko prolog, więc to nic ciekawego się nie dzieje. Po prostu zagraliśmy już prolog z Quinn.
Hey!
Not now, sis. I'm busy.
Znaczy no, ja grałem, ona oglądała. Ale stwierdziłem, że fajnie było to zagrać na streamie. Więc prolog to naprawdę...
Ja nie, czy jest jakakolwiek szansa, żeby był inny outcome.
Hey! Quit acting crazy!
Nie.
Ej, a oglądałeś tę scenę z tego castingu Franka Stone'a?
Którą?
No, jakbyś failnął quick time eventy wszystkie, co się stanie.
Jesus, you scared me, sweetheart.
Nie.
I heard you talking about me.
Basically, on i tak czy siak umrze, nieważne co zrobisz, ale albo poświęci dziecko, albo nie.
Not now, Megan. I'd like to have a bath in peace. Take a break from this madhouse for a while.
A. Okej.
No nie wiem, jaki to ma wpływ bardziej, ale Entity tak czy siak czy tak go zabierze, bo tak czy siak go zastrzelisz.
Okej.
A stara idzie prysznic, znaczy ten się umyć.
No bo ta pierwsza misja też był prolog.
Mhm. Więc jakby to ustawia początek taki, nie? Na story.
Oni w tych prologach po prostu zawsze
Maybe you should talk to Mommy.
It's not a great idea for me to get involved.
one tam się dużo nie różnią, one zazwyczaj mają taki sam outcome, ale one tylko
You know what I'm like? I just upset someone.
This sounded more serious than the usual bullshit.
cię mają nauczyć gry zazwyczaj, nie chcą cię od razu do gry wrzucać.
Mhm.
They were talking about Megan. She's done something bad.
Dzisiaj grałem w Callisto Protocol i ta gra ma najdziwniejszy system unikania.
I can't say I'm surprised there's definitely something off with Megan.
I don't get why everyone keeps picking on her.
Okay, Mr. Shining
To
Jakby nie masz jakiegoś
United Armor.
znaczy?
kontrola, tylko masz jakby quick time event, ale to nie jest quick time event, ty musisz jakby sam wiedzieć, znaczy przytrzymać na przykład A, żeby on, jakby on skręcił w lewo, jak cię przeciwnik atakuje.
Where's the little princess anyway?
Mhm. A, okej.
Probably better to leave Megan alone.
I tak jest, chyba z 10 razy umarłem od jednego przeciwnika, jak się uczyłem tego, bo to...
As her big sister, it is my sworn legal duty to check in on her.
Right, sure. Like you're the law around here. She went upstairs.
To jest ta gra, co twórcy mówili, że jakby mieli więcej czasu, żeby nad nią popracować, to by wyszła później, ale nie pozwolili im, bo miała wyjść już wtedy, dlatego wyszła średniawo.
I'll go find her.
Mhm. No i jest to samo studio, które robiło inZOI. Które robi inZOI. Bo to Krafton. Ostatnio sporo rzeczy, sporo kurwa gier zaczynam, widzę jakby od Kraftona, jakby wchodzę jakby kto robi tą grę Krafton, Krafton, Krafton i mam takie what the heck?
Mhm. No to są wydawcy na pewno.
No tak, no ale wiesz. Bo tak wcześniej to nigdy nie słyszałem o tej firmie.
Back, Schickele gets in, scores! Ben Schickele scores his second goal of the game so far as he picks up the puck off Teddy Greenspan and fired a second shot.
O, moja ulubiona minigierka na bycie cichym.
That one right between Cheever's legs.
Może też to tak rozwiążą w tym.
It was about 6 inches off the ice, and Cheever started to go down.
No, możliwe.
Right back to Brian Watson. He pulls and is blocked by Green on a big play. And out comes Boston. Here's a lead pass. Edison in alone. He drives and Rutherford saves.
Fajnie, bo ta minigierka jest bardzo, znaczy, bardzo fajna, a z tego co pamiętam, to te nieruszanie pana było takie... Czasami ci wykryło, że ruszyłeś, a nie
Znaczy...
You need to keep an eye on your little sister.
ruszyłeś do końca. Albo ruszyłeś leciutko naprawdę tak, że...
Mama's real worried about her.
Bo ci, nie wiem, ręce po prostu się trzęsły czy coś.
It's okay, Dad. Tanya's checking on her right now.
You want to try raising a family like this? The devil himself would struggle with you guys.
No, naprawdę, na pewno. Stary dziad. Książeczka. The New England Witch Trials. Ten pasek coś się bardzo nie chciał pokazać. O. O. Mhm. Mogę się rozglądać. Spoko. Shroud of Innocence. A must read for anyone with an interest in the Salem Witch Trials of 1692.
Perfect distraction from this madhouse.
A.P. Davis the Herald. Shroud of Innocence. T.C. Hartley. Hartley.
Dobrze, dobrze ci idzie czytanie.
No nazwiska! Jakieś z dupy mają te nazwiska, kurna, Brzęczyszczykiewicz. Co to? Czy mogę drzwi dotknąć? Otworzyć? Nie, nie mogę, zamknięte. To nic nie ma. Na pewno. Nie lubię, jak tam gdzie idę, nic nie ma. O Jezu.
Son of a bitch clock.
O, jakaś kartka. O, tego no wcześniej widziałem. Megan Clark. Attendance. Number days present. Days absent. Days tardy. Była absent 7 dni. Present była 173 dni. A tardy to, że chora? 18 dni. O, oceny.
Wow. Megan is in even more trouble than I thought.
Same D i same F-ki ma.
A tu co? To jest zamknięte. Ty, ja nie wchodziłem tak tego domu wcześniej nigdy. Aha, ja tu się wróciłem. Aha.
Anthony, where the hell are you? Anthony, where are you, goddammit?
Idę.
Anthony, I'm getting really pissed off! Anthony, I swear if you don't answer me.
Mhm.
You could be right about my family.
Z kim ty rozmawiasz, dziewczynko?
I think so too.
A, z jakimś panem z dużymi paznokciami, dużymi palcami.
Tanya, what's going on?
That little brat locked me out.
Mhm.
It's fucking freezing.
I popałka.
I'll let you back in. Go easy on Megan.
Queen przewidziała przyszłość, no.
Hold on.
A to ona to kurwa zapaliła.
No. Znaczy, ta lalka, ona tam była postawiona przed nią.
Shit! Megan! You in there? The kitchen's on fire!
Are you fucking serious?
Co, może teraz spróbuję Megan, co?
Szybko poszło.
Megan?
Możemy zobaczyć, no.
Dad?
A, ta leży wyjebany.
Dennis?
Stary pijany, no to śpi
No.
Mom?
przecież.
Where the hell is everybody?
Anthony, help!
Patrz, deduwa wszyscy do mnie.
Anthony! Hey! Up here!
What the fuck are you doing up there?
I got trapped in the attic.
Get to the balcony!
Anthony, help!
Tat!
Hey, Dad!
Tato, stary, wstawaj! Nic to nie dala.
Hey, Dad!
I can't breathe!
Zero jakiegokolwiek pojęcia, co się robi, jak jest pożar. O, deduwa tatuś. Deduwa.
Megan! You have to get out now!
O, mamusia też deduwa. Dead.
Wow.
Tanya, hold on! I gotta get Megan out!
Oho.
Megan!
O, i spłynęła. Oj, to nic nie dało, dobra.
No debil, no trochę.
Czemu ona z powrotem próbuje wejść do tego domu? What the heck? O, ona też spłonie. Ja tej animacji przynajmniej nie widziałem. No i został tylko nasz brat. Który...
On się wywrócił.
O! To boli dalej. To bardzo boli.
A najlepsze jest to, że to nie on to zrobił, a ten gościu myślał, że to on, bo miał te zapałki.
No. No. Chłopczyk z zapałkami. I dlatego on wbiegł do tego domu i też umarł. No to... Szybka śmierć. Teraz będzie mój ulubiony. Czekaj. Ta gra miała muzykę. Nie wiem, czy to jest czy nie wiem, czy to jest... Pamiętam, czy ta gra miała... Trzeba było włączyć muzykę. Bo nie wiem, czy ta teraz muzyka nie jest copyrightowana. Dobra, jak coś to życie. Powiem, że to nie moja wina. Pozwę twórców. <laughs> Nie no. Bo nie pamiętam, czy to w tej grze był streamer mode, czy w jakiejś innej. Nie, to chyba był we Frank.
No to sprawdzić najwyżej.
Nie mogę teraz escape'em gdzieś to nawet.
A.
Bo wiem, że we Franku był streamer mode, a nie wiem, czy w tej też. Albo mi się pojebało, nie wiem. No, macie napisy. Ellen David, Kylie Bailey. Jakieś polskie nazwisko czy coś? Nie. Jezu, dwóch Smithów. Mhm.
Walsh. Ale muza. Supermassive Games, polecamy studio.
Dobre gierki robią.
Dobre gierki, no. Jeżeli chodzi o takie gierki typowo na historii związanej na takich właśnie tych, to oni chyba robią najlepsze.
Tylko trzeba mieć na uwadze, że horror.
To oni horror robią, no. Pieczuszka.
Hello, and welcome.
Hello.
I don't believe that we've met before,
Czy ja mogę tu escape zobaczyć? Tak, leci mi. Audio and language text. Nie, tutaj nic nie widzę. Tu też nic nie widzę. Więc, a patrzę w gameplay. No, dobra, nie ma.
have we? No matter. Welcome to my repository.
No.
I am the curator, the guardian of all these wonderful stories, and I have a very special tale for you to tell.
Kuratorem. A, jest książka Little Hope.
Disconcerting, no?
Z tej całej antologii.
I'm sure there's nothing to worry about.
W sumie to jest druga gra tej serii, bo
This particular story isn't fully fleshed out.
Mhm.
It's only part written, and the choices you make will complete it.
Man of Medan wyszedł pierwszy, chyba w 2019, ta wyszła w 2020, więc mi się wydaje, że to jest druga. Potem jest chyba Devil in Me.
The fire, no, there was nothing you could have done about that.
Coś takiego.
What's happened has happened. Or has it? Anyway, look to the future, I say.
Tam dużo było tych gier, bo to jest cała chyba
Life's a
Cztery?
antologia.
walking shadow, eh?
Cztery chyba są.
You are about to enter a confusing, perhaps disturbing world.
Man of Medan,
How disturbing might depend on what you choose to believe, and how confusing on the path you choose to take.
Little Hope, Devil in Me. Trzeciej, czwartej nie pamiętam.
There are an infinite number of directions in which one could travel. We seldom have all the information that we'd like, but we have to choose our path nonetheless and hope that we get the clarity and the outcomes that we want.
Okay. Mhm.
As in life, your decisions will matter. The choices you make will affect others. You've seen how the story starts.
Efekt motylka.
So much death. How many more deaths is entirely up to you. It depends on the decisions that you make.
Jak grałem w Man of Medan, to chyba trójka umarła, albo dwójka.
What are you? Rational? Emotional? Do you trust your head or
Jak chcecie, to
Nie powiem
your heart?
macie sporo, tam było
ci, że za dużo czy mało.
There is no right answer.
chyba tylko pięć albo sześć postaci, więc większość umarła, znaczy połowa.
Sometimes one is best and sometimes the other.
Jak oczywiście chcecie, to mam całą Man of Medan jest na kanale, zapraszam.
My advice, for what it's worth, is to thine own self be true.
Więc z tego też zamierzam zrobić serię na kanał, więc no, jak cię mieli.
But <laughs> I'm here simply to record what you do, not to help you. <clears throat> I'm not supposed to interfere, you see.
Mhm.
Not my place, apparently. But I am apparently allowed to share wise words from great storytellers that have gone before, where I feel that that would be appropriate.
Ale ma zadek.
Oh, one final thing before I let you go. There are pictures in Little Hope that will, if found, show you a vision of a possible future, something that may or may not happen.
Mhm. O.
Use them. They might help you.
Też byłem słaby w szukaniu tej...
You have a funeral to attend. Off you go. Have fun.
Jakiej sowy?
Enjoy a good funeral.
Co? Co ty gadasz?
Co? Przecież potrzebujemy sowy.
Nie. Tego nie powiedziałem. Może chodziło ci, że byłem słaby w szukaniu tego, powiedziałem.
A może, no możliwe.
Że Queen <laughs> brzuchem słuchasz?
None of us here today can understand why this tragic accident happened.
Ja niczym nie słucham. O, jaki ładny nagrobek.
But we can take comfort from the knowledge that the family are together for eternity
Mm.
A kto umarł?
in God's loving embrace.
No, ta rodzina.
Ten syn też?
Tak, wszyscy umarli.
O. Jedną trumnę? Dobra, w sumie save.
Nie, tam było obok inne.
Ale mi świeci po pysku. O matko. Mhm. I jesteśmy teraz